Słuchajcie, mówimy sprawdzam. Donald Tusk twierdzi, że jest przeciwko umowie z krajami Mercosur, a jednocześnie w żadnej rozmowie, na żadnym spotkaniu z kanclerzem Merzem nawet tego tematu nie poruszył i tego sprzeciwu nie zaprezentował. Dlatego dzisiaj wchodzimy w absolutnie kluczowy moment podpisania tej umowy, więc przygotowałem pismo, projekt pisma, które Donald Tusk może wysłać do kanclerza Merza. Zobaczcie to. To jest prosty sprzeciw wskazujący na to, że ta umowa jest niemoralna, że to jest parcie do realizacji wyłącznie interesu niemieckiego, przemysłu niemieckiego. Niszczy to przy tym europejskie i polskie rolnictwo, ale też psuje, całkowicie degraduje nasze bezpieczeństwo żywnościowe. To znaczy w momencie konfliktu, w momencie kryzysu żywność po prostu z Brazylii nie przypłynie. Zobaczcie, co się dzieje. Wenezuela, zobaczcie, jak łatwo będzie można zatrzymać szlak handlowy z żywnością, która płynie do Europy. Będziemy całkowicie bezbronni. I teraz, jeżeli ma odwagę, ale też jeżeli rzeczywiście chce zatrzymać tę umowę Donald Tusk, to powinien takie pismo wysłać. W jego interesie jest, żeby zaprotestować, żeby formalnie było to odnotowane, żeby takie pismo w historii się po prostu pojawiło. I pytanie, czy on to rzeczywiście zrobi, czy rzeczywiście chce zatrzymania tej umowy. Czy nie jest tak, że z Merzem kuluarowo już się porozumiał, już w jakiś stopniu przehandlował tę umowę, już wie, że musi się na nią zgodzić, albo będzie protestował tylko wtedy, kiedy ten protest i ten sprzeciw nie będzie miał już żadnego znaczenia. Wszyscy wiemy, że Niemcy chcą tę umowę i od Niemiec zależy, czy ona wejdzie w życie, czy nie. I teraz sprzeciw wobec Niemców jest jakby właściwym kierunkiem tej dyskusji. Ursula von der Leyen też nic nie zrobi bez Niemców. Sama jest zresztą Niemką. Byłą minister obrony. Więc dzisiaj pełen nacisk powinien być na to, żeby Niemcy nie doprowadziły do podpisania tej umowy. I co możemy zrobić? Budować mniejszość blokującą oczywiście, ale musimy też pokazać światu, że my przeciwko tej umowie jesteśmy, że można powiedzieć atakujemy, można powiedzieć, że pokazujemy Niemcom, że postępują niewłaściwie. Oni zawsze w sprawach biznesu, gospodarki byli niemoralni. Jak atakowali już, jak Putin atakował już Europę, to jeszcze dopinali Nord Stream 2. Gdyby go nie uszkodzono, pewnie dzisiaj byliby gotowi go znów uruchomić i chcieli nam gaz sprzedawać, który by płynął z Rosji do nich z marżą i przy całkowitym uzależnieniu od nich.
Forsowali Zielony Ład dlaczego? Bo chcieli mieć tani gaz z Rosji i na tym wygrywać konkurencję. Więc ta niemoralność jest na każdym kroku. I widzimy to i naszą rolą, rolą władz Polski jest dzisiaj stanowczo, publicznie zaprotestować. Ja tego oczekuję od polskiego rządu, od polskiego premiera. Dlatego to pismo. Jeżeli tego podpisma nie podpisze, jeżeli będzie miał coś przeciwko, jeżeli będzie pokrętnie próbował się tłumaczyć z braku inicjatywy w tym zakresie, będzie wszystko jasne. Więc mówimy sprawdzam i czekamy na reakcję Donalda Tuska.